Oj tak, witam Was, kochani. Słuchajcie, dzisiaj jest 25 wtorek. Chciałem Wam powiedzieć, że dopiero niedawno przyjechałem z sesji Rady Miasta. Była sesja Rady Miasta, gdzie miasto chce nam wyrzucić w ogóle myśliwych z terenu miasta. Te wszystkie takie środowiska, wiecie, takie prolewicowe, które bardzo kochają zwierzęta, uważają, że powinniśmy żyć w zgodzie z dzikami, innymi zwierzętami i tak dalej. Nic im nie przeszkadza. W ogóle wymyślili sobie, że powołali jakiegoś łowczego, jakaś tam obca firma, że on tam niby je wyłapuje, gdzieś je wywozi, co jest oczywiście z dupy wzięte kłamstwem. W ogóle nie znają żadnych przypadków, że dziki robią szkody. Ja im mówię, że pokazuję im nagrania, co dziki u nas porobiły na rodzie, kiedy, jak teraz parking zajechały, wiecie, no nie podchodzą tam, bo mamy pozainstalowane te wszystkie straszacze, plus te woreczki, wiecie, i tak dalej, no ale przecież to kosztuje w cholerę pieniędzy. Stowarzyszeniu nie przysługują odszkodowania za szkody sporządzone przez dziki. Mówię, że dzięki tylko tej współpracy z kołem łowieckim jakoś funkcjonujemy, że tych dzików jest od cholery. Gdzie tam żadne argumenty, oni są święcie przekonani, że dziki trzeba kochać. Pani mi zarzuciła, jakaś tam zlewaczała baba, że nie mam empatii dla zwierząt. Wiecie co, no w ogóle poniżające rzeczy opowiadali. Pan z kolei twierdzi, że powinniśmy sobie złożyć się i sobie zainstalować odpowiednie ogrodzenia, wiecie, w ogóle, że jakbyśmy byli niepotrzebnym elementem we Wrocławiu, tylko oni są potrzebni ze swoimi zlewaczałymi poglądami. Uważam, że powinniście pisać do Urzędu Miasta na maila, czy też na przykład na adres właśnie Urzędu Miasta, zgłaszać takie fakty, że są dziki, że nam niszczą teren, bo oni twierdzą, że ja to wszystko sobie konfabuluję i wymyślam. No niestety, wy jako działkowcy, wy jako członkowie stowarzyszenia powinniście się udzielać i powinniście bynajmniej w takiej formie wspierać nasze działania. Wiecie, no popatrzcie, ja całe popołudnie siedziałem, użerałem się z bandą idiotów, nie tylko ja, bo tam był jeszcze rolnik, jeszcze ktoś. Oczywiście z rodu nikt nie przyszedł, tylko ja przyszłem, jeszcze jakiś starszy dziadek. Wiecie, i tylko my mówiliśmy o tym, że nam zniszczyli, oni się śmiali. Mówią, no to jest normalne, są dziki, to są zniszczenia. Ja mówię, no to dziki do lasu, bo tam jest ich miejsce, nie na terenie miasta. Wiesz, wyszła jakaś płacząca pani, która opowiada o tym, że jak idzie z dzieckiem, to ona przeżywa traumę i płacze, jak widzi ambonę. No, ludzie kochani, gdzieś trzeba znaleźć tę równowagę, wiecie. Ja nie wiem, gdzie ja żyję, ale coraz bardziej uważam, że żyję w odklejonym świecie, więc proszę was wszystkich, żebyście pisali do Urzędu Miasta o tym, że są dziki, że robią szkody, że wchodzą, że niszczą parking, że od nas to wymaga niestety nakładów, a nie dostajemy zwrotów, bo nam nie przysługują, tylko przysługują terenom rolnym, nam nie przysługują żadne zwroty, więc piszcie, bo inaczej to będzie tak, że tylko ja o tym mówię, tak jak było z drogą, pamiętacie? Jak kilka lat temu była możliwość naprawienia tej naszej drogi, prosiłem o to, żebyście napisali, nikt nie napisał, znaczy nikt nie napisał, przepraszam, 4 osoby napisało oczywiście, co nie? Ale to trzeba byłoby z 60 osób. A teraz wszyscy potraficie do mnie dzwonić, gadać mi o tym, że droga jest ledwo przejezdna. No to trudno, to trzeba było się zaangażować, tak jak prosiłem. Nie zaangażowaliście się, macie co macie.
Dobra, wracając do jakby reszty tematów, chciałem wam powiedzieć, że tak, że będziemy pomału ruszać w tym roku z tym prądem, tak jak mówiłem. Mamy podłączone ZK u nas, mamy ZK zrobione na tym, opłacone już na Szafirku. Ruszamy, myślę, że tak ruszymy w czerwcu z inwestycją. Tą inwestycję po prostu weźmiemy na tyle, na ile nam starczy pieniędzy, na ile damy rady. Jak czegoś nam się nie uda dokończyć, to dokończymy w przyszłym roku spokojnie. Wiecie, do tego wszystkiego spokojnie podejdźcie. No niestety, ceny poszły strasznie do góry. To, co żeśmy zakładali w tamtym roku, nie wypaliło. Nie wypaliło z kilku powodów. Przepraszam was bardzo, bo dopiero niedawno zjadłem kolację, bo właśnie wróciłem z tej sesji Rady Miasta. Powiem wam, że tak, że nie wypaliło z kilku powodów. Jeden powód to jest właśnie taki, że zamiast wy wpłacać, to wy mi tam się tłumaczycie, opowiadacie mi o swoich ciężkich chorobach, o różnych rzeczach, o waszych problemach. No słuchajcie, jeżeli się uczestniczy w działaniach czy w życiu jakiegoś stowarzyszenia, to to stowarzyszenie zawsze jest samofinansujące się i my musimy sobie zebrać pieniądze. Nie ma co mi się tłumaczyć i opowiadać mi, bo ja naprawdę, wierzcie mi, ja wam mówiłem, ja też jestem schorowany, mam pierwszą grupę i wam się nie tłumaczę z wielu moich chorób. I z tego, że w ogóle muszę chodzić, robić, pilnować i inne rzeczy. Mam dużo roboty i pilnowania z tym, żeby nam to ogrodzenie na Szafirku zrobili jak trzeba, łącznie z tą drogą. Ludzie z Szafirka wiedzą, o co chodzi, dlatego że już będzie trzeba tam zrobić po prostu odpowiednie, żeby nam zrobili tam przy furtce odpowiednio, bo tam będzie miejsce składowania pojemników na śmieci, więc ja naprawdę mam co robić. I cały czas jesteśmy w kwestii, już żeśmy rozliczyli tamten rok, robimy bilans na ten rok. Słuchajcie, wysyłanie upomnień do tych właśnie, którzy nie popłacili, chociaż już parę osób zapłaciło, już nie jest tak źle, ale jeszcze parę zostało. No, z tym się wiąże właśnie, że jesteśmy stowarzyszeniem. To słuchajcie, wy też tak nie psioczcie, jak do mnie dzwonicie, bo tutaj coś niezrobione, bo tutaj coś niezrobione, bo tutaj, albo te wasze rzucanie pomysłów, a może toaletka, a może łączka kwiatowa, a może to, a wy macie świadomość, że to wszystko kosztuje, że na to się trzeba złożyć? To nie jest za darmo. Trzeba zatrudnić ogrodnika, trzeba coś, czy weźmiemy sobie toaletkę, to trzeba przecież obsługę. Wiecie, jakie to są pieniądze? No ludzie kochani, no weźcie, że się troszkę w tą puknicie w co nieco, kurde, wiecie, zamiast dzwonić mi i zajmować czas. Albo dzwoni i mnie pyta, mówi, a ja się chcę dowiedzieć, a ja się chcę dowiedzieć. Ja mówię, no to obejrzyj sobie, mówię, są nagrania na YouTubie, obejrzyj sobie, albo idź sobie przeczytaj w gablocie ogłoszenia, a ja nie mam czasu, ale ma czas do mnie dzwonić, co nie? Drugi mi dzwoni, a proszę pana, ja się nie będę składał, a co to jak się włamią, to 800 zł drzwi, w czym problem? Ale 400 zł się złożyć, to jest problem. No ludzie kochani, wy znajdźcie tą granicę tej równowagi, bo chwilami jak was słucham, to po prostu tracę cierpliwość. Dlatego też podkreślam, żadnych głupich telefonów, jak będą typu głupie telefony, bo ja chciałem wiedzieć, będę się rozłączał, nie będę z wami rozmawiał.
Bo naprawdę, no, w ważnych sprawach okej, ja mam tyle roboty. Słuchajcie, jeżdżenie po nocach, ganianie tych dzików, ganianie tych złodziei. Słuchajcie, na Saharze było włamanie, obrobili w cholerę działek. U nas podjeżdżali pod dęba, łazili w te i we w te, dwa razy przyjechałem, pogoniłem, wiecie, i tak dalej, ale to przecież wymaga mojej pracy. Co wy sobie wyobrażacie, że co, że to jest za darmo? No nic nie jest za darmo, więc weźcie troszkę, pomyślcie, kurwa, żeby jakoś mi pomóc, a nie ciągle, kurwa, wiecie, takie dzwonienie z dupy, zawracanie w jakichś sprawach. No, kto wam rypnie łączkę kwiatową? Zrobienie takiej łączki kwiatowej i tak dalej, no jeszcze nasiona bym kupił, ale kto będzie o to dbał? Kto będzie chodził, to pielęgnował, kto będzie chodził, to, nie wiem, ścinał, kosił, czy tam, nie wiem, podlewał i tak dalej. Czy dajcie mi spokój, ja naprawdę po nocach nie śpię i tak dalej, a wy chcecie, żebym ja jeszcze się takimi rzeczami zajmował. Absolutnie, nie ma mowy. Jak szukam chętnych do komisji społecznych, mamy uchwałę już piąty rok. Nikt się nie zgłasza do komisji społecznych, bo nikt nie za darmo nie będzie robił. No to jak nie będziesz robił, to bynajmniej wypadałoby się bynajmniej zatkać. To jest najmniej, co możesz zrobić. A nie jeszcze dzwonić, czy mnie pouczać. Ja wiem, co ja mam robić. Naprawdę, doskonale sobie zdaję z tego sprawę, co mam robić. Więc skoro nie ma chętnych do pracy w komisjach społecznych i chodzić ludziom tłumaczyć, że trzeba tak, że trzeba to, że trzeba to, no to bynajmniej bądź cicho, człowieku. I mnie nie pouczaj, bo naprawdę wiem, co mam robić. I nie ma co mi rzucać takich haseł, bo przed nami jest roboty. Słuchajcie, ten ROD już istnieje od 86 roku. Mieliście czas na to, żeby wiele rzeczy porobić. Nie robiło się za wiele poza ogrodzeniem, więc trzeba mieć świadomość, że teraz, kiedy robimy, no to są takie czasy, jakie są. A tym bardziej, że naprawdę nam się wiele rzeczy przyda. I to, co mówiłem na temat elektryfikacji, to mówiłem elektryfikację oświetlenia i systemów monitorujących, a nie was, was przy okazji, kto będzie chciał. Nikogo nie będę zmuszał, ja wiem, że jest mało chętnych, później być może będzie więcej, nie wiem, ale każdemu zapewnimy to, że kiedy w dowolnym czasie, w którym będzie chciał, będzie się mógł podłączyć. I tyle. I nikt nikomu nie będzie ciągnął. Nie ma co do mnie dzwonić. A dlaczego pan sąsiadowi będzie ciągnął? A od kiedy ja będę sąsiadowi coś ciągnął? Co z wami jest nie tak? Przyjdźcie na zebranie. Będzie zebranie w tym roku mniej więcej w drugiej połowie kwietnia. Przyjdźcie, posłuchajcie, zadajcie pytania, porozmawiajcie, a nie później dzwonicie na okrągło i mnie wypytujecie. Nie wiem, ja naprawdę nie mam co robić, tylko wam odpowiadać na wasze idiotyczne pytania, bo wam się nie chce przyjść na zebranie, bo wam się nie chce to, bo wam się nie chce to. A jeszcze mi mówicie, bo mi kolega powiedział. A co mi to obchodzi, co ci kolega powiedział? No, troszeczkę normalności, naprawdę troszeczkę normalności. Mówię do was, słuchajcie, siódmy rok już do was to mówię. Ileż to do was można mówić? 7 lat już do was to ciągle gadam. No, znormalnijcie, ludzie. Ja wiem, że dużo z was już się stało takimi fajnymi koleżankami i kolegami. Na was mogę liczyć w wielu sprawach i tak dalej. No, jeśli chodzi o zrobienie, to nie, ale w wielu sprawach takich, że bynajmniej mi nie przeszkadzacie, bynajmniej mnie wspieracie. No to ta reszta niech też wreszcie nabierze rozumu.
Nie ma, że nie, nie ma, że nie. Powiem tak, przykro mi bardzo, już podjęliśmy uchwałę, tak jak mówiłem. Ci, którzy nie zapłacą, będą mieli wypowiedziane działki, pożegnamy się z nimi. To nie są pierwsi, z którymi się żegnamy. Jak pamiętacie, ci, którzy starsi działkowcy, było ich dużo, tych takich osób. Będą kolejne. Dziwi mnie to, że sami, wiecie, nie przyjdą, nie porozmawiają, jakoś nie dogadają się, tylko czekają na tą ostateczne wypowiedzenie. Przecież wiadomo, że tam no teraz odsetki są tak, tak duże, tak lecą kwotowo, że to naprawdę są duże kwoty. No, jak wam nie szkoda pieniędzy, ja się dziwię. Bo można z nami się dogadać w różnych kwestiach, tylko chcieć, tylko chcieć, naprawdę chcieć. Tak samo tym kolegom, którzy tam mają tę część działek zabranych, powiem tak, już możecie pomału myśleć o uprawach tych działek, bo mniej więcej to, co jak pójdziecie zobaczyć, tak jak tam wygląda ta obmurówka, to widzicie, jak brama jest, czyli będziecie wiedzieli, jak będzie szło później ogrodzenie, co nie? U Pawła jedynie tam będzie troszeczkę jeszcze inaczej, ale też Paweł na tym wcale źle nie wyjdzie. Jedynie tyle. Więc już tam możecie zaczynać, jakbyście chcieli sezon, bo dzwonicie i pytacie, no pewno, że tak. Kierownik budowy mi obiecał, że postara się jakby na wiosnę już to skończyć, żebyśmy mieli już po prostu na wiosnę to zrobione. No idzie im to jak idzie, nie jest źle, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. No cudów nie ma, ale to cudów nigdzie nie ma. Tak to niestety jest. Dobra, kończę, bo jak zwykle się rozgadałem. Chciałem krótkie info wrzucić. Moja prośba, słuchajcie, zgłaszajcie, dzwońcie, piszcie maile, piszcie pisma do urzędu, że dziki łażą, robią nam szkody i tak dalej, bo bez tego niestety nie będziemy mieli jakby reakcji miasta. Miasto będzie uważało, że nic się nie dzieje, że wszystko jest cacy, że w ogóle dziki trzeba kochać. Idź i przytul dzika do serca, a to nie o to chodzi absolutnie. Dziki są pożyteczne i dobre, ale w lesie, a nie na terenie miasta. Także to jest moja prośba. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego Wam życzę. Hej.